Poruszający gest żałobników na pogrzebie Sojki. Trump wścieknie się, kiedy zobaczy występ Sabriny Carpenter na M T V V M A. Nie żyje gwiazda kultowego serialu. Poruszający gest żałobników na pogrzebie Sojki. Tak oddali hołd artyście. Podczas pogrzebu Stanisława Sojki żałobnicy pozwolili sobie na poruszający gest. Zgromadzony w kościele tłum w wyjątkowy sposób pożegnał artystę. ósmego września w Warszawie odbył się pogrzeb Stanisława Sojki. Muzyka pochowano na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Na uroczystości pojawiło się mnóstwo gwiazd, między innymi Józef Skrzek, Robert Chojnacki, Muniek Staszczyk, Małgorzata Ostrowska-Królikowska i Monika Olejnik. Sojka pośmiertnie został odznaczony przez Karola Nawrockiego Krzyżem Komandorskim z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski. Na wyjątkowy gest zdecydowali się także żałobnicy. Pożegnali muzyka w poruszający sposób. Stanisław Sojka nie żyje. Tak pożegnały go tłumy. Jednym z bardziej przejmujących momentów uroczystości pogrzebowej był moment wyprowadzenia urny z kościoła. Gdy żałobnicy wstali z miejsc, rozległy się długie, pełne emocji oklaski, którymi uczczono pamięć zmarłego. W tle śpiewał obecny na miejscu Józef Skrzek, co dodało całej chwili niezwykłej podniosłości. Choć na tradycyjnych uroczystościach pogrzebowych oklaski mogą wydawać się nieco nieodpowiednie, to na pogrzebach artystów są gestem szacunku i uznania dla twórczości lub dokonań danego artysty. To swego rodzaju ostatni aplauz, gest podkreślający, że sztuka i dorobek Stanisława Sojki pozostaną żywe w pamięci ludzi. Rodzina Stanisława Sojki miała jedno życzenie. Bliscy muzyka jeszcze przed pogrzebem poprosili żałobników, by ci nie kupowali kwiatów, a w zamian za to wsparli finansowo lubelskie hospicjum dla dzieci imienia Małego Księcia, z którym Sojka był wyjątkowo zżyty. O więzi piosenkarza z tym miejscem opowiedział w Tok F M ojciec Filip Buczyński, założyciel i prezes hospicjum, który przewodniczył uroczystości pogrzebowej. Zaczęło się dawno temu, gdy zadzwoniłem do Staszka, już wtedy wielkiej gwiazdy, z prośbą o to, aby przyjechał z koncertem na rzecz lubelskiego hospicjum.
Zgodził się od razu, powiedział, że przyjedzie całkowicie za darmo. A jednocześnie zaproponował, że jak już przyjeżdża, to żeby, promując nasze hospicjum, zorganizować konferencję prasową. I tak się stało, a kiedy koncert się odbył i we wszystkich mediach lubelskich o nim mówiono, to Staszek powiedział, że jest do dyspozycji, że chętnie przyjedzie ponownie, jeśli byłaby taka potrzeba, opowiadał. Trump wścieknie się, kiedy zobaczy występ Sabriny Carpenter na M T V V M A. Historyczny przekaz. Gala V M A dwa tysiące dwudziesty piąty rok była pełna gwiazd, ale to występ Sabriny Carpenter wywołał największe poruszenie. Piosenkarka stanęła w obronie osób transpłciowych. Towarzyszyły jej drag queens i wymowne transparenty. Podczas gali M T V Video Music Awards dwa tysiące dwudziesty piąty rok, która odbyła się w nocy z siódmego na ósmego września, Sabrina Carpenter nie tylko przyciągnęła uwagę wykonaniem nowego singla Tears, ale również wykorzystała swoją obecność na scenie, by wyraźnie opowiedzieć się za prawami osób transpłciowych i społeczności queerowej. Sabrina Carpenter podczas M T V V M A dwa tysiące dwudziestego piątego roku wsparła osoby transpłciowe. Występ, który odbył się w U B S Arena, był pełen emocji. Sabrinie Carpenter na scenie towarzyszyli jej tancerze, w tym osoby transpłciowe i drag queens, niosący transparenty z konkretnym przekazem. Wierzymy w osoby transpłciowe, kochajcie się nawzajem, wspierajcie drag queen, chrońcie prawa osób transpłciowych, mogli przeczytać widzowie koncertu. Całość rozgrywała się w scenografii przypominającej deszcz. Przypomnijmy, że wspomnianego wieczoru piosenkarka zdobyła nagrodę za najlepszy album roku za krążek Short and Sweet, co było jej drugą statuetką V M A w karierze. W czasie przemówienia laureatka zwróciła się do publiczności. Carpenter odniosła się między innymi do współpracujących z nią artystek i artystów queerowych. Chcę powiedzieć mojej niesamowitej obsadzie, tancerzom i królowym, które są dziś ze mną na scenie. Ten świat, jak wszyscy wiemy, może być pełen krytyki, dyskryminacji i negatywnych emocji. Dlatego jestem bardzo wdzięczna, że mogę być częścią czegoś, co często przynosi radość. Wyznała na scenie. Wystąpienie Carpenter wpisuje się w szerszy nurt poparcia dla społeczności L G B T Q A, widoczny także u innych artystów, takich jak Pedro Pascal, Lady Gaga czy Madonna, którzy publicznie wypowiadają się przeciwko dyskryminującym politykom, szczególnie w kontekście działań obecnej administracji Donalda Trumpa, między innymi dekretu ograniczającego służbę wojskową osób transpłciowych.
Nie żyje gwiazda kultowego serialu. Trzydziestosiedmioletni aktor spadł z budynku. Media obiegła tragiczna informacja. Nie żyje Yu Menglong, chiński aktor i wokalista. Informacja o śmierci Yu Menglonga obiegła media jedenastego września. Jak podaje Daily Mail, trzydziestosiedmioletni aktor, który zyskał ogromną rozpoznawalność dzięki roli w serialu Eternal Love, zginął, spadając z wysokiego piętra budynku. Do tragedii miało dojść w dzielnicy Chaoyang w Pekinie. Yu Menglong nie żyje. Przedstawiciele aktora potwierdzili informację. Dokładne okoliczności śmierci Yu Menglonga nie są znane. Z nieoficjalnych informacji wynika, że w chwili śmierci aktor miał spędzać wieczór w towarzystwie przyjaciół w mieszkaniu jednego z nich. Policja prowadzi czynności w sprawie i jak na razie wykluczono, aby w śmierć Yu Menglonga miały być zaangażowane osoby trzecie. Informacje o tragedii potwierdzili przedstawiciele aktora po tym, jak na chińskim portalu Weibo zaczęły pojawiać się pogłoski i spekulacje w sprawie jego śmierci. Z nieopisanym smutkiem informujemy, że nasz ukochany Menglong zginął jedenastego września w wyniku upadku. Policja ustaliła, że sprawa nie ma znamion przestępstwa. Mamy nadzieję, że spoczywa w pokoju, a jego bliscy pozostaną silni, czytamy w oświadczeniu. Yu Menglong był gwiazdą uwielbianego serialu. Yu Menglong urodził się piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Xinjiang. Pierwszy raz w mediach zrobiło się o nim głośno w dwa tysiące siódmym roku, gdy wziął udział w chińskim programie telewizyjnym My Show. Trzy lata później wziął udział w muzycznym reality show Superboy. W dwa tysiące jedenastym roku rozpoczął karierę aktorską w filmie krótkometrażowym The Little Prince. Yu Menglong zyskał większą rozpoznawalność w dwa tysiące piętnastym roku za sprawą serialu internetowego Go Princess Go. Dwa lata później zmierzył się z jeszcze większą sławą, gdy w Chinach miał premierę serial Eternal Love, w którym aktor zagrał jedną z ról. Produkcja ta w dwa tysiące siedemnastym roku cieszyła się ogromnym zainteresowaniem widzów i stała jednym z najpopularniejszych seriali w Chinach. Eternal Love zyskał uznanie widzów również za granicą, między innymi ze względu na fakt, że w niektórych krajach serial dostępny był na Netflixie. Poza aktorstwem i śpiewaniem Yu Menglong zajmował się także między innymi reżyserowaniem teledysków.
Co za chwila. Martyniuk skomentował zdjęcie żony z synem. Odpisała mu. Daniel Martyniuk nieoczekiwanie skomentował nowe zdjęcie żony z synem. Faustyna zdecydowała się odpisać mężowi. Daniel Martyniuk w ostatnich tygodniach przechodził cięższy okres przede wszystkim w swoim małżeństwie. Syn gwiazdora disco polo udostępniał w mediach społecznościowych niepokojące posty, w których między innymi uderzył słownie w żonę Faustynę oraz podzielił się kilkoma zarzutami wymierzonymi w jej stronę. Na początku września Martyniuk wyjechał następnie do Hiszpanii, gdzie podjął się pracy na budowie. Pod nowym zdjęciem Faustyny na Instagramie zdecydował się zostawić nieoczekiwany komentarz. Daniel Martyniuk skomentował zdjęcie żony z synem. Faustyna tak mu odpisała. jedenastego września na instagramowym profilu Faustyny pojawiła się nowa fotografia kobiety, na której trzyma ona w rękach syna Floriana. Przypomnijmy, że pociecha jej i Martyniuka przyszła na świat w czerwcu bieżącego roku. Choć dumna mama nie podpisała zdjęcia, w komentarzach możemy jednak znaleźć wpis od ojca chłopca. Kochany Florianek. Tęsknię za wami i mocno was kocham, napisał krótko Daniel Martyniuk, dodając do tego emoji serca. Faustyna zdecydowała odpisać mężowi, który wciąż przebywa za granicą. Mimo niedawnej afery wokół wpisów mężczyzny, relacje między małżonkami najprawdopodobniej znów się poprawiły. Cieszymy się oboje, że pracujesz, starasz się, też kochamy cię i tęsknimy. Jesteś dla nas ważny, odpisała żona Martyniuka. Księżna Kate w dziesięć sekund wyczarowała cuda z włosami. Nagranie zrobiło furorę. Księżna Kate nie przestaje zaskakiwać. Media lotem błyskawicy obiegło nagranie, na którym żona księcia Williama zaprezentowała sprytny włosowy trik. W ostatnim czasie fryzury księżnej Kate przyciągają sporą uwagę mediów. Żona księcia Williama na początku września pokazała się z mocno rozjaśnionymi włosami, aby zaledwie kilka dni później zaprezentować się w bardziej naturalnym, ciemniejszym odcieniu. Tym razem to nie kolor włosów, a fryzjerskie umiejętności samej Kate zaskoczyły internautów. Błyskawiczne upięcie w nagłej sytuacji. Dla księżnej to żaden problem. Księżna Kate pokazała włosową sztuczkę. Internauci ruszyli do komentowania. Niespodziewana sytuacja z udziałem księżnej Kate miała miejsce jedenastego września. Żona księcia Williama udała się wówczas z oficjalną wizytą do zakładu włókienniczego Marina Mill znajdującego się w miejscowości Cookston.
Świętujemy wyjątkowe umiejętności, kreatywność i kunszt brytyjskich producentów tekstyliów, przekazał Pałac Kensington, opisując cel wizyty Kate. Księżna podczas spotkania nie pozostała jednak bierna. Założyła roboczy fartuch i z pomocą jednego z pracowników uczyła się metody sitodruku. Zanim Kate zabrała się do pracy, postanowiła związać swoje długie włosy. Na nagraniu z zakładu widać imponujące umiejętności księżnej, która w zaledwie dziesięć sekund zdołała spiąć je w kok bez użycia spinki ani gumki do włosów. Tę metodę ma ewidentnie opracowaną do perfekcji, bo jej gęste włosy trzymały się w miejscu. Filmik błyskawicznie obiegł sieć, a internauci nie szczędzili Kate komplementów. Widać, że robi to często, wyszło perfekcyjnie, moje włosy rozsypałyby się w kilka sekund, widać, że jest skupiona na tym, po co tam przyszła, czytamy. Bądź na bieżąco, zaobserwuj oraz dołącz do naszej społeczności, ciekawe najlepsze gorące ze świata gwiazd. Nie przegap najważniejszych wiadomości na portalu plotek kropka p l i śledź nas na Facebook, Instagram, TikTok i YouTube.